Dobra. Wszystko ładnie działa, także witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Szuzo. Jest ze mną oczywiście Irek, tak samo jak i Pandzia. Ja witam was w drugim już odcinku. W drugim już odcinku my Res Edge Catalyst. No i co? I będziemy zaczniemy sobie o mogę tak robić. O! O, okej, okay, to będzie pomocne, czekajcie nie, no, bo to musi... Ta Ale czas, dobra, nauczyłem się czegoś nowego Drzewo życia, e, przejmij delikatną przesyłkę Not that I expect you to understand advanced biochemistry, but this little fellow might just solve some of the nutritional problems they're having up north. Get it to my associate and don't damage it. Also, it's in Kruger's interest that this research is stopped, which is why I'm using your service. Okay. No to jak powiem ci słabo wybrałeś <grystanie> Nie tak to miało wyglądać ale dobra, ważne Drugą stronę by się przydało przejść, tylko jeszcze nie wiem jak. Tu byśmy mogli wyskoczyć. Yy... Średnio tam chcę przechodzić, ale no niestety nie, nie będę zmuszony. Dobra, tu mogę sobie skoczyć wyżej. Niestety nie siadło. Oj, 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 będzie dead. Contains a sapling, and it's quite delicate. Not that I expect you to understand advanced biochemistry, but this little fellow might just solve some of the nutritional problems they're having. On. This could finally be it—the moment where everything turns around for me. The moment where I'm allowed to shine. Scary using like this but if kruger and his people find out i'm as good as dead on the other hand if the tests from this sapling help us solve the food crisis in aurora then we'll never have to worry about the kruger family again they'll lose the vote and the brysons will have their turn in the sunlight for my part mhm mm i'll leave glass behind and take my place in the family throne room when the time comes my time my moment O rozjebałem ją, o, trudno, a ja się tego nie złapię. No, hey, this package contains a sapling and it's quite delicate. Not that I expect you to understand advanced biochemistry, but this little fellow might just solve some of the nutritional problems they're having up north. Get it to my associate and don't damage it. Also, it's in Kruger's interest that this research is stopped, which is why I'm using your services. This could finally be it. The moment where everything turns around for me. The moment where I'm allowed to shine. Scary using runners like this, but if Kruger and his people find out, I'm as good as dead.

No hopa. Jak mam się w levelu przedostać? Jak? Gra mnie fuja robi Wy żartujecie, że ja taką okrężną drogę mam przez bazę jebnąć Nie no, ja po prostu nie mam liny Nie chcę se... Nie chce mi się kurwa wierzyć, że ja tam, jak mnie wzrok Sprintera do tej linki doprowadził, to, że ja nią pojechać nie mogę, bo to było takie kurwa głupie. No może i tak jest, może, może i, może muszę przebyć tędy, nie? Nie wykluczam. Daleko mi zostało? W kurwę. Hey! This package contains a sapling, and it's quite delicate. Not that I expect you to understand advanced biochemistry, but this little fellow. Hey, hey! Witam wszystkich. Siemanko. a jakby powiedz w lewo W lewo, nie? Że tędy A no to. No nie, dobra, czekajcie. Ej. Dobra, czyli tędy można skrócić i to całkiem fajnie Dlaczego ja nie mogę się tego złapać? Ty, a ja... aha, dobra, stąd tutaj. Witam ponownie, pan, cześć, cześć. Witam, witam ponownie. Widzę, że się spodobało wczoraj. Że przychodzisz dzisiaj. Dobra, i to trzeba się wybić tu, wejść tu. I stąd przeskoczyć tu. No i dobra. I to mamy. To jest spoko. Bo sobie skracam trochę. Nie muszę wykorzystywać ruły. Dobra, gra mówi mi idź tędy. Ja się posłucham. Tym razem się posłucham. O, tu akurat ciekawe, czemu się nie wybiła? Ona się może stąd wybić, czy nie? Nie, nie może się stąd wybić. Czyli najlepiej byłoby zrobić, nie wiem, tak i tak. Tu można skrócić. Tu mamy linę. Za wolno się puściłem. Okej, okay, i teraz jesteśmy w punkcie wyjścia, bo musimy iść tędy i tak. No dobra. This package contains a sapling and it's quite delicate. Not that I expect you to understand advanced biochemistry, but this little fellow might just solve some of the nutrition problems of Norway. Get it to package contains a sapling and it's quite delicate not that i expect you to understand advanced biochemistry but this little fellow might just solve some of the nutritional problems they're having up north get it to my associate and don't damage it also it's in kruger's interest that this research is stopped which is why i'm using your services Oh, the moment where I'm mm. allowed to shine scary using runners like this but if Kruger and his people find out I'm as good as dead on the IHAD, the from this sapling solve the food crisis in Aurora then we'll never have to worry about the Kruger family again they'll lose the vote and the Brysons will have their turn in the sunlight mmm but they didn't read me the beautiful Czekajcie, dopalę szluga i... A, bo dla Krugera pracuje, bo ma to niebieską kabizelkę, dobra. Wszystko co niebieskie równości Krugersek. Krugersek to jest ta największa korporacja, która rządzi miastem Celest. Jakby ktoś nie ogarniał. W ogóle włączyłem chłód, żebyśmy widzieli osłonę. To jest to w lewym dolnym rogu. Ta osłona to jest ten, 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 taki szary bar. Reszta to zdrowie. W ogóle swoją drogą mam cztery punkty do rozdania. I szczerze mówiąc, rozdam, bo. Bo jak widzicie, mam ich nadmiar, zdobywam je w miarę szybko, bo robię te poboczne rzeczy. i ten. próbowałem się też połączyć z Wcale się nie dziwię czekaj chwilę No, także, nawet echo nie mogę sobie yy, ustawić, czy tam Bitboardów swoich Niestety Pan Miska, jak coś to zaproś kumpli na czat, nie? Będzie was więcej, raźniej będzie Oj, ale zjebałem star. everything turns around here. So, the, the moment where I'm allowed to shine, well, scary using runners like this, but if Kruger and his people find out, I'm as good as dead. On the other hand, it's a test. From this sapling, help us solve the food crisis. O, siema wszystkim. Czekajcie. Nie, nie mogę, nie dobra. Ale kumple w szkole, a rozumiem, rozumiem. Tu, że nie, doczy nie doczytuję tego terenu, to tak boli.

I'm allowed to shine. Scary using runners like this, but if Kruger and his people find out, I'm as good as dead. On the other hand, if the tests from this sapling help us solve the food crisis in Aurora, then we'll never have to worry about the Kruger family again. They'll lose the vote, and the Brysons will have their turn in the sunlight. For my part, I'll happily leave Glass behind and take my place in the family throne room. When the time comes, my time, my moment. Bo kochaj bieg, biegi zdobyto trofeum. Nie wiem za co nie będę teraz sprawdzał. A, blisko. Dobra, dobra, mamy to. To jest, to jest ta trasa. Nie, wcześniej skończyłem.